Marek Drumała, dzień dobry, zapraszam Państwa na program Nie Tak w TVT. A dziś moim i Państwa gościem Michał Paździora, czyli prezes Śląskiego Związku Szachowego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Gratulacje, panie prezesie, nowa funkcja objęta. Już pan wygodnie tak usiadł przy tej szachownicy?
Dziękuję bardzo. 3 miesiące temu zostałem prezesem, 20 września. Jeszcze buduję zespół ludzi, który będzie mi pomagał, który pracuje razem ze mną. Natomiast w dużym stopniu jest to dla mnie kontynuacja tego, co robiłem, więc jak najbardziej myślę, że dobrze czuję się na tym stanowisku.
Pierwsze ruchy zatem wykonane, a teraz czas na szybkie nie tak. Jest pan gotowy? Zaczynamy. Święta z szachami, pana zdaniem, to dobry pomysł?
Oczywiście, że tak.
Czy szachy powinny być szkolnym przedmiotem, ale obowiązkowym?
Tak, ale, trzeba małe ale dodać, jeżeli będą osoby, które będą kompetentne do prowadzenia tych zajęć.
W dalszej części będziemy oczywiście pytali, czy takie są w województwie śląskim, a chyba odpowiedź na to pytanie jest oczywista. I na koniec, Rosjanie wracają do gry w międzynarodowych rozgrywkach?
Niestety tak.
Te wątki, czyli o tej dużej szachownicy, także geopolitycznej, już za moment w dogrywce. Zostańcie Państwo z nami. Michał Paździora, prezes Śląskiego Związku Szachowego. Panie prezesie, szachy pod choinkę to jest dobry prezent?
Myślę, że bardzo dobry. Firmy, które specjalizują się w sprzedaży sprzętu szachowego w okresie świątecznym, mają bardzo duże obłożenie.
Mhm.
Sam chciałem kupić zestawy szachowe i na nagrody, i na prezenty. Nie jest to do końca takie proste, pomimo tego, że znam tych ludzi, mogliby powiedzmy mnie obsłużyć bez kolejności, to jednak to wcale nie jest takie proste, co myślę, że bardzo cieszy.
Tak.
Szachy mają się dobrze i właśnie ta sprzedaż pokazuje, że jak najbardziej tak jest.
Szachy przeżywają renesans, czy to, że tak powiem, już od dawna?
Przynajmniej od czasów COVID-u.
Mhm.
Idziemy bardzo, bardzo mocno do przodu. W coraz więcej miejsc gramy w szachy, głównie, znaczy no, w dużym stopniu oczywiście przez internet dużo się dzieje, natomiast w szachy grają ludzie, grają ludzie starsi, grają seniorzy. Coraz większa grupa takich powiedzmy młodych dorosłych gra.
No i to widać na turniejach szachowych, których naprawdę u nas, przynajmniej u nas w województwie, jest bardzo, bardzo dużo.
Szachy zbliżają pokolenia, to już wiemy. W trakcie świąt też mogą zbliżać. To może być ten taki moment, kiedy ktoś nas teraz ogląda i mówi, mam to. Czyli kupuję szachy i na przykład dziadek postanowi nauczyć wnuczkę.
Myślę, to jest bardzo dobry pomysł. Wnuczkę, wnuka. Oczywiście taki, powiedzmy, stereotyp dziadek. Ja sam grałem z dziadkiem jak najbardziej, natomiast mnie osobiście nauczył grać w szachy tata. Ale tak, to łączy w rodzinie, może łączyć i jeżeli ktoś tylko ma taką możliwość, chęć, to polecam serdecznie.
Porozmawiajmy w takim razie o kondycji polskich szachów, a także szachów rodem z województwa śląskiego. Mamy taką kuźnię kadr?
Mamy bardzo mocnych zawodników. Myślę, że jako województwo śląskie możemy pochwalić się mistrzami świata, arcymistrzami. Mamy młody narybek, również takich zawodników, którzy dochodzą do tej czołówki. Tutaj wielka współpraca, no, głównie klubu Hetman Katowice oraz współpraca, która może troszkę dziwić ponad podziałami wszelkimi z Polonią Wrocław. Dwa kluby postanowiły współpracować na zasadzie takiej, że swoje najlepsze talenty łączą w jedno miejsce, sprowadzają bardzo dobrego trenera, można powiedzieć z dobrym nazwiskiem, często zagranicznego.
Mhm.
No i on pokazuje im pewne rzeczy, pewne rozwiązania i myślę, że to widać już efekty tego bardzo, bardzo mocno są.
Jak radzimy sobie w takim razie na tych międzynarodowych szachownicach w różnych grupach wiekowych? Jakie nazwiska?
Nazwiska, no to przede wszystkim z naszego województwa, no to jest na pewno Jakub Seman, zawodnik z Zabrza, który reprezentuje Hetman Katowice. Mamy na pewno Patryka Cieślaka, tutaj wychowanek klubu Hetman Katowice, to taki naprawdę bardzo, bardzo duży talent.
Chłopcy jeszcze niepełnoletni.
Tak. Mamy też z Hetmana Katowice dwóch braci Brzezina, Piotr i Paweł. I także kolejny zawodnik z Hetmana Katowice, który został, można powiedzieć, sprowadzony z Wielkopolski, z Konina, Jan Klimkowski. To są takie talenty, młodzi zawodnicy, którzy w niedługim czasie, no ci niektórzy będą arcymistrzami, a już Jakub czy Janek już arcymistrzami są. I oni przebijają się już do tej kadry, powoli kadry A, można tak to nazwać, i liczę, że to będą następcy naszego wielkiego Jana Krzysztofa Dudy.
Jak radzimy sobie w tej światowej stawce?
Jeśli chodzi o szachy wyczynowe, tutaj troszeczkę widać w Polsce Lekko spadliśmy. Natomiast bardzo mocno idziemy w taką popularyzację sport powszechny. I liczę, że to przyniesie efekty właśnie pod kątem tych młodych zawodników, których wymieniłem, że oni za niedługo będą w naszej kadrze A. Również tutaj można powiedzieć wysławiać nasze kluby, nasze województwo i dzięki temu szachy na naszym, jako sport wyczynowy Polski wrócą na sam szczyt. W Polsce radzimy sobie bardzo dobrze w szachach kobiecych. Tutaj nasze panie mistrzynie Europy drużynowe. U panów właśnie troszkę to tak spadło, ale jest oczywiście Jan Krzysztof Duda, Radosław Wojtaszek. Jan Krzysztof Duda w zeszłym roku brązowy medalista w szachach błyskawicznych na Mistrzostwach Świata, a te mistrzostwa będą za niedługo.
Czy można powiedzieć, że jesteśmy metropolią szachową już teraz, biorąc pod uwagę chociażby wielkie wydarzenie, które w przyszłym roku?
Tak. Myślę, że województwo śląskie jest postrzegane jako jedno z najlepszych miejsc do gry w szachy i organizacji zawodów szachowych. Myślę, że mamy tylko kilka takich miejsc w naszym kraju. U nas odbywają się naprawdę bardzo duże wydarzenia, czyli mamy za niedługo Mistrzostwa Europy, mamy swój festiwal w Ustroniu, szachy w Ustroniu łączą pokolenia, no i oczywiście też w Katowicach Katowicki Festiwal Szachowy. A takich imprez, które są mniejszej rangi, często też lokalne, przez kluby, organizatorów, no można powiedzieć takich wewnętrznych, jest naprawdę u nas bardzo, bardzo dużo. Jeżeli ktoś tylko chce grać w szachy, to praktycznie bez żadnych problemów, prawie że codziennie coś się u nas odbywa, a na pewno każdy weekend.
Na horyzoncie Mistrzostwa Europy to brzmi dumnie.
Tak, jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. Jest oczywiście ogrom pracy. Nie jest to do końca taka prosta sprawa, jak mogłoby się wydawać. Wierzymy w to, że całość wydarzenia, całość imprezy wyjdzie świetnie na europejskim poziomie, światowym poziomie. Tutaj bardzo mocno nam zaufali nasi partnerzy stali, no przede wszystkim miasto Katowice jako miasto gospodarz. I liczymy, że spełnimy wszelkie oczekiwania naszego głównego tutaj partnera, a także oczywiście Europejskiej Unii Szachowej, którzy zaufali nam po raz kolejny, no bo już robiliśmy Mistrzostwa Europy w szachach szybkich, błyskawicznych. Natomiast szachy klasyczne, no to troszkę innego typu impreza, tak? No bo to jest wydarzenie długie, blisko dwutygodniowe, od razu po świętach wielkanocnych. Tego jeszcze nie robiliśmy. W Polsce już Mistrzostwa Europy były, natomiast w Katowicach na Śląsku po raz pierwszy i liczymy, że naprawdę to będzie najmocniejszy turniej, może nawet i w historii polskich szachów.
Skoro jesteśmy przy dużych szachach i imprezach międzynarodowych, to jest informacja, która gruchnęła jak grom z jasnego nieba w ten weekend, że na imprezach międzynarodowych do szachownicy zasiądą zawodnicy z Rosji pod rosyjską flagą. Wiemy, jak świat sportu zareagował na to, co wydarzyło się za naszą wschodnią granicą. Mam tutaj na myśli napad Rosji na Ukrainę. Ten temat, mam takie poczucie, dopiero w tym tygodniu, chociaż święta idą, nabierze rozpędu. Jak pan do tego podchodzi, panie prezesie?
Wolałbym, żeby oczywiście żadnych konfliktów zbrojnych nie było. Pewnie jest to bardzo trudne i niestety raczej na to większego wpływu my nie mamy. Jeżeli sankcje mają cokolwiek przynieść, to powinny być oczywiście przez wszystkie sporty, przez wszystkie związki sportowe przestrzegane. Chyba do końca tak nie było. Natomiast w szachach faktycznie tutaj w Polsce zawodnicy z Rosji i Białorusi mają dalej jeszcze zakaz gry pod oczywiście swoją flagą. Jeżeli chcą grać pod neutralną flagą, nie ma tutaj żadnego problemu. FIDE, czyli Międzynarodowa Federacja Szachowa, podjęła faktycznie taką decyzję, że dopuszcza póki co dzieci, juniorów, a docelowo również seniorów.
Mhm.
Tylko to nie są do końca ich działania, bo tak już jest powiedzmy pod kątem światowego sportu, że jednak chcą już dopuszczać zawodników. No, taka tutaj zapadła decyzja. Wiem, że my jako Polska sprzeciwiamy się temu, ale no niewiele możemy zrobić zapewne. Jedno, co tutaj wiem, że pod kątem Mistrzostw Europy nie będziemy mieć tego problemu, czy takiego powiedzmy zgrzytu, czy mogą grać, czy nie, ponieważ Rosja od pewnego czasu obraziła się na Europejską Federację Szachową i przeszła, można tak to powiedzieć, do Federacji Azji.
Mhm.
No powiedzmy, no wiadomo, mogą gdzieś tam wybierać, tak? Są troszeczkę tu, trochę tam. Natomiast no, tam ich przyjęli. U nas no, był zakaz gry i to się na ten moment Europejska Federacja Szachowa no i tak nie ma możliwości zmiany, no bo ich po prostu nie ma jakby u nas politycznie, znaczy szachowo-politycznie. Duża część zawodników z Rosji zmieniła federację. Tutaj ciężko powiedzieć, czy obywatelstwo, ale samą federację, co też spowodowało, że część krajów europejskich poszła mocno do góry.
Mhm.
To może też jest powód, dla którego Polska jako reprezentacja mężczyzn troszkę spadła w rankingu, no bo część federacji na pewno się wzmocniła, tak? Chociażby tam Słowenia bardzo mocno do góry, tam zawodników z najwyższej półki przejęła. Co będzie dalej z zawodnikami z Rosji, z Białorusi, trudno powiedzieć. Natomiast no, wydaje się, że idzie to w tą stronę, że mogą grać i będą mogli. Czy do końca w Polsce? Nie wiem tego. Jeżeli oczywiście będzie dalej obowiązywał nas zakaz, który jest wydany w Polsce, no to my nie będziemy mogli przyjmować zawodników.
Do naszych nawet lokalnych turniejów. Natomiast jeżeli ten zakaz zostanie zniesiony, no to tutaj ciężko się temu sprzeciwiać, tak? Na świecie są różne konflikty, nie tylko ten. Ten oczywiście jest najbliżej nas i na pewno patrzymy na niego bardzo emocjonalnie, no bo jednak dzieje się to za naszą granicą od razu i ma na pewno wpływ na to, co się dzieje w całej Europie, czy no, na całym świecie, tak? Przynajmniej my tak to odbieramy, że o tym jest gdzieś tam najgłośniej. No tak jak mówię, no zobaczymy. Idzie to w tą stronę, żeby zawodnicy mogli grać. Wiem, że Polska głosowała przeciw temu, natomiast nie do końca gdzieś jakoś tak powiedzmy wybrzmiał ten głos Polski. Mamy w Federacji Szachowej Polaka sekretarza, Łukasz Turlej z Katowic, który wiem, że no, nie jest do końca za tym, żeby mogli grać zawodnicy, żeby jednak te sankcje mogły być utrzymane. Natomiast no, jego głos tam jest ważny, ale raczej doradczy niż wiążący całą federację.
Jak Państwo słyszą, duża polityka także w takim razie w dużych szachach. To pozostajmy przy nich. Mistrz świata odwiedził Katowice, Gukesh Dommaraju. Miałem przyjemność z nim rozmawiać, przeprowadzić wywiad. Myślę, że obecność takich gwiazd jak on, to jest bardzo ważny impuls dla rozwoju tej dyscypliny.
Tak, to oczywiście w Katowicach odbył się mecz pomiędzy Gukeszem a Janem Krzysztofem Dudą. Ja tutaj mogę się pochwalić, że miałem przyjemność ten mecz sędziować wspólnie z panem Michałem Wejsigiem. I dla mnie to też było oczywiście wielkie wyróżnienie i takie no, niesamowite doświadczenie chwilek, że mogę być obok mistrza świata i najlepszego polskiego szachisty. Obecność Gukesza na pewno sprzyja temu, że o szachach się mówi i mówi się dobrze, no bo tak jak chwilę temu rozmawialiśmy, to niekoniecznie gdzieś tam się mówi dobrze, no bo gdzieś tam przyjmujemy zawodników, których jeszcze chwilę temu byśmy nie przyjęli. Natomiast tutaj jak najbardziej w zasadzie tylko da się mówić w takim powiedzmy pozytywnym aspekcie. A z naszego punktu widzenia jeszcze Jan Krzysztof Duda wygrał wspomniany mecz, <laughs> więc tym bardziej była chwila powiedzmy dla nas bardzo ciekawa i bardzo, bardzo dobra. Obecność Gukesza na jeszcze festiwalu w Ustroniu, bo to w zasadzie było bardzo połączone, czyli festiwal w Ustroniu i obecność w Katowicach na meczu z Janem Krzysztofem. To wielka zasługa niesamowitych ludzi, którzy przy tym pracują, którzy mają pewną wizję, jak to zrobić, żeby właśnie te wielkie nazwiska były. A to, co działo się w Ustroniu z obecnością Gukesza, czyli Obecność na salach gry, często zawodników, którzy kompletnie się nie spodziewali, że ktoś taki może ich odwiedzić. To aktualny mistrz świata, czyli tak jakbyśmy w innych sportach porównali, no to same wielkie nazwiska, tak?
Mhm.
No, nie wiem, z piłki nożnej, gdyby nas odwiedził, nie wiem, Messi, Ronaldo, tak? To na takiej samej zasadzie. No, oczywiście tam pewnie byłby większy szum medialny, tak? Natomiast dla samych uczestników czy osób, które reprezentują daną dyscyplinę, no to jest to oczywiście coś wyjątkowego. A w Ustroniu jeszcze gościliśmy na zakończeniu festiwalu, który był połączony z koncertem i sam Gukesh, myślę, że się nie spodziewał czegoś takiego, jak tłumy go witały, krzyczały jego nazwisko. No coś wyjątkowego. Wiem, że powiedział, że do tej pory był tak tylko przyjęty u siebie w Indiach, co oczywiście nikogo nie dziwi, bo tam tak.
Tak. No tam jest królem, cudownym dzieckiem szachów, prawda?
Tam faktycznie, czy nawet występuje w reklamach telewizyjnych, więc jest oczywiście bardzo, bardzo rozpoznawalny.
Mhm.
Natomiast w Polsce, no wiadomo, wśród szachistów na pewno był znany i ciężko mi sobie wyobrazić, żeby ktoś grał w szachy i nie wiedział, kto jest mistrzem świata, aktualnym oczywiście. Natomiast dzięki temu, że był, to pewnie też nieszachowe media się zainteresowały, że taki młody, skromny człowiek jest mistrzem świata.
Mhm. Panie prezesie, Gukesh Dommaraju, cudowne dziecko szachów. Biorąc pod uwagę, powiedzmy sobie, historię jego kariery, to wiemy, że nic samo się nie robi.
Mhm.
Tam bardzo duża inwestycja i czasu, i pieniędzy, całej rodziny, żeby państwo wiedzieli. Ale muszę pana zapytać, jaka jest droga do tego, żeby zostać mistrzem świata? To nie jest dyscyplina, paradoksalnie, taka jak tenis, gdzie trzeba mieć trenera jednego, drugiego, trzeciego, jeździć po międzynarodowych kortach, kosztuje to po prostu majątek. Szachy otwierają drogę do wielkiej kariery, jeżeli jest motywacja i ta jeszcze iskra Boża, bo trzeba mieć coś jeszcze wyjątkowego, jak Garry Kasparow, z którym rozmawiałem, i to jest człowiek, który nienawidzi przegrywać.
Mhm.
Żeby państwo wiedzieli, on jest tak skonfigurowany, jak chyba każdy mistrz świata.
Mhm.
Porażka to jest najgorsza rzecz na świecie.
Tak, tak. Na pewno, aby być mistrzem świata, czy powiedzmy wybitnym zawodnikiem, trzeba przede wszystkim bardzo chcieć wygrywać.
Mm.
To na pewno.
Obsesyjnie chyba nawet.
Tak, ale za tym oczywiście musi iść ciężka praca, no bo to nie jest tak, że ja siądę i będę za każdym razem chciał wygrywać, a jeżeli przegrywam, no to jestem zły na cały świat, ale nie wyciągam wniosków. Tylko oczywiście musi być bardzo ciężka praca. Wszyscy ci, co osiągają sukcesy w szachach, ale oczywiście nie tylko w szachach, to na pewno bardzo ciężko pracują.
Nie wierzę w to, że ktoś jest w stanie zostać najlepszym na świecie bez poświęcenia. Tak?
Mhm.
Na pewno talent musi być, czyli powiedzmy szeroko rozumiane predyspozycje, ale takie no, na wybitnym poziomie, tak? I no, musi być zaangażowanie nie tylko zawodnika, ale też tego, co się dzieje wokół, czyli rodzina, klub, odpowiednie jakieś wsparcie też zapewne władz, samorządów, sponsorów i tak dalej, i tak dalej. W szachach, żeby osiągnąć coś wielkiego, na pewno trzeba grać z lepszymi zawodnikami i to widać nawet po tych naszych zawodnikach, młodych arcymistrzach, którzy rezygnują już z udziału w Mistrzostwach Polski na rzecz grania w turniejach światowej klasy.
Mhm. Tu trzy kropeczki, panie prezesie, bo muszę pana dopytać o to ale. Szachy jako przedmiot obowiązkowy w szkołach podstawowych. Jakie tam ale kryje się za tym?
Takie, że muszą być osoby, które umiejętnie prowadzą zajęcia. Idealny układ jest taki, że są to nauczyciele, no bo tutaj raczej mówimy o klasach 1-3, czyli nauczanie wczesnoszkolne. Czyli idealnie jest wtedy, kiedy są to nauczyciele z klas 1-3, czyli oczywiście z przygotowaniem pedagogicznym, no i przynajmniej z podstawową umiejętnością gry w szachy. Jeżeli tego nie ma, a przychodzą osoby z zewnątrz, to często mogą mieć problem, no powiedzmy, no, po jakimś czasie z odpowiednim utrzymaniem grupy. Jednak w tym projekcie, czy jako szach, jako obowiązkowy przedmiot, nie do końca chodzi o wynik sportowy, ale w dużym stopniu o to, żeby szachy pomogły jako narzędzie edukacji. I takie projekty w formie pilotażu albo w formie nawet większej ilości już są, odbywają się i na pewno będą. Taki projekt był w Katowicach, gdzie ja miałem przyjemność uczyć nauczycieli grać w szachy oraz prowadzić zajęcia.
I Gliwice do tego też, także coś się dzieje.
Tak jest.
Szachy pod choinkę, od tego może warto zacząć, bo szachy zbliżają. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy za uwagę. Zdrowych, wesołych, może z szachami.